Dzień dobry, witam w podcaście Co na to tato? Dzisiaj ze mną w studiu jest gość, można powiedzieć, minionego stulecia, powstaniec warszawski, więzień stalinowski, ale przede wszystkim fotograf humanista. Witam, ze mną w studiu jest Tadeusz Rolke.
Witam Państwa i Pana.
Nie mogę, panie Tadeuszu, nie zacząć od Powstania Warszawskiego i czym właściwie było dla pana powstanie?
Kiedyś, kiedy za, zanosiło się na powstanie,
Mhm.
była to, można by to określić słowem nadzieja. Czym dalej postępowało, tym ta nadzieja, nawet symboliczna, była coraz słabsza. Skończyło się tak, właściwie jak przewidywałem. Miałem piętnaście lat, ale rozróżniałem czołg niemiecki Tygrys od pistoletu VIS, który miał powstaniec, aby ten, aby ten, aby ten czołg zniszczyć.
No tak.
Więc jako piętnastolatek na początku października, kiedy już byłem wywieziony do Niemiec, miałem swoje zdanie o powstaniu.
Rozumiem.
Bardzo negatywne, które mam do dzisiaj.
Mhm. Że było ono niepotrzebne?
To było, to było w ogóle samobójstwo ćwierć, ćwierć miliona ludzi.
A dla pana samego można powiedzieć, że wojna i powstanie, wspomniał pan piętnaście lat, można powiedzieć, że skróciła panu dzieciństwo? Młodość?
No to jest trudno ocenić samemu, bo tu są myśli, tu są pewne domyślniki, co by było gdyby.
Mhm. No tak.
Jakby dla mnie powstanie weszło do mojego wspomnienia z czasów wojny. To nie była jakaś oddzielna historia,
Mhm.
tylko to było jakby dla, dla mojego losu skończenie pewnego rozdziału.
Mhm.
Nawet jeśli po powstaniu jeszcze kilka miesięcy wojna trwała, ale te kilka miesięcy już jakby zostanę w mojej historiografii, jak można powiedzieć, zostały jakby już włączone do całości wojny.
Mhm. Wspomniał pan o pobycie w Niemczech, w miasteczku w Brandenburgii. Tam y, opisane jest to w książce. Y, przerzuca pan gnój. Jest panu ciężko, trudno.
Tak?
Y, Pani gospodarz przychodzi do pana i mówi: Tadziu, Tadziu, co ty będziesz robić w życiu?
Tak, tak.
I miał pan gotową wtedy odpowiedź?
Mam odpowiedź tak.
I już wtedy był pan przekonany, że będzie...
Widocznie tak.
Okej.
No, ta odpowiedź ze mnie to wyciągnęła. Gdyby ktoś mi nie zadał tego pytania, nie byłoby odpowiedzi, a więc moja historia byłaby troszkę inna.
Mhm. Czyli odpowiedział pan wtedy, że jest pan leniwy i będzie pan jeździł po świecie, tak? Że i będę fotografem.
Że będę, będę jeździć i fotografować, tak powiedziałem.
Okej. I udało się panu.
Za kilka lat, ale udało się.
Okej. Nigdzie się pan nie wybiera, rozumiem, na razie.
Nie, no. Oczywiście ta myśl, ona mnie, nie nurtowała mnie wszystkie lata, zanim została zrealizowana.
Mhm.
Ja nie żyłem cały czas zdaniem, będziesz jeździć i fotografować.
Nie było takiego właśnie, że stawiam sobie cel.
Nie, potem była, była jakby, w tej historii była jakby czarna dziura.
Mhm.
Było fotografowanie moim malutkim baby box Zeiss Ikon. Później było fotografowanie czymś troszkę lepszym. I, i właściwie jakby za głową, jak się mówi, ja miałem cały czas to zdanie, jeżdżenie i fotografowanie. To, ale ja, ja o tym nie mówiłem na przykład.
Mhm. Okej. Przeczytałem bardzo dużo wywiadów przed rozmową, książek o panu. Bardzo rzadko wypowiada się pan o swojej rodzinie, o najbliższych.
Tak.
Celowo?
No moja rodzina była jakby nieduża, bo ja nie, nie miałem ojca, nie znałem ojca.
Mhm. Ma pan, nie ma pan żadnych wspomnień. Ojciec umarł, jak miał pan trzy lata, prawda?
Jak miałem trzy lata, tak.
I rozumiem, że y, takich właśnie zdjęć, chwil gdzieś w pamięci pan nie, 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 nie pamięta ojca.
Ojca, tak. Mam taki jakiś bardzo słabiutki powidok.
Mhm.
Raz czy drugi raz. Ale to nie jest pamięć ojca. Poza tym miałem tylko jednego brata, więc tutaj nie było żadnej licznej rodziny.
Mhm.
No, była rodzina ze strony mamy.
Mhm.
Rodzina Salingerów.
Czyli rozumiem, że y, pani Zofia y, Salinger, jak pan wspomniał, musiała być dla pana i ojcem, i matką.
Tak. I, i ta część rodziny ze strony mamy
Mhm.
była właściwie ogromną większością mojej w ogóle rodziny, ponieważ ze strony ojca bardzo niewiele osób poznałem.
Mhm.
Tylko większość życia rodzinnego u mnie następowała z, z rodziną mamy, Salingerów.
Mhm. Mama pracowała w urzędzie y, miasta.
Mama po śmierci ojca dostała pracę w wydziale handlowym handlu ulicznego w Warszawie.
To znowu musiał pan szybko dojrzeć, dorosnąć i wziąć sprawę w swoje ręce.
Taka, była taką niższej klasy urzędniczką w, w hierarchii miejskiej.
Mhm. Wspomniał pan o tym aparacie pana pierwszym, Baby Box.
Tak.
A co pan pierwszego mm, sfotografował? Co było tą pierwszą rzeczą, pierwszą osobą?
Kobiety fotografowałem.
Od początku.
Dwie kobiety to są pierwsze zdjęcia moje na negatywie.
Aha. Przypadkowe kobiety? Czy po prostu...
Nie. Jedna pod tytułem Marysia była służącą u nas w czasie okupacji.
Mhm.
Potem kiedyś później mówiło się gosposią służącej.
No tak.
W P R L nie było służących.
Opiekunka dzisiaj tak.
No, a i, i drugą jej sąsiadka z sąsiedztwa, której imię, nie pamiętam imienia, ale chciałem mieć, jak już zacząłem robić kobietę, chciałem mieć dwie kobiety od razu. Podobnej, podobnej sytuacji.
Jedna to za mało, rozumiem. <laughs> Okej.
Czy włożyłem im do ręki książkę, że one coś czytają.
Czyli to było inscenizowane, nie, nie, nie było to, że tak powiem, z życia wzięte.
Ta książka była inscenizowana.
Mhm, mhm. Rozumiem. A y, żonę pierwszą poznał pan mając dwadzieścia sześć lat, o ile dobrze pamiętam.
Tak, poznałem ją w Lublinie.
Pamięta pan to spotkanie?
Pamiętam kilka spotkań, nie, nie, nie pamiętam jakoś wybitnie jednego.
Nie była to miłość od pierwszego wejrzenia.
Nie.
Ja pytam nieprzypadkowo o te miłości, bo jestem ciekaw, czy w ogóle była taka miłość życia w pana.
To była To była wyraźna sympatia, która później dojrzewała.
Żeby cztery lata później yy, wydać na świat potomstwo. Córkę.
Tak.
Pamięta pan ten moment, kiedy dowiaduje się, że będzie miał pan dziecko?
Ja pamiętam moment, kiedy już był poród.
A ten wcześniejszy sytuacja, kiedy mówi...
Nie, ponieważ ten jest ciekawszy.
Okej.
Mianowicie ja siedziałem z moim kolegą Lucjanem w tak zwanym spatifie.
No tak.
Myśmy pili wódkę, co było u mnie rzadkością.
Ale piliście, piliście wódkę, kiedy się pan dowiedział? Czy piliście jeszcze przed?
Nie, kiedy moja żona była w szpitalu.
Już wiedzieliście, że coś się święci.
I piliśmy tą wódkę. I jak się dowiedzieliśmy telefonicznie, że jest dziecko, to pojechaliśmy do szpitala. W stanie wskazującym.
To wesoło musiało być.
I tak, ale załoga szpitala oczywiście znała takie sytuacje, <laughs> więc dla zespołu szpitalnego ginekologicznego to nie była żadna sensacja, że ci ten ojciec lub ci ojcowie przychodzą w takim czy innym stanie. Natomiast no, no dla mnie to była, to była swego rodzaju przyjemność, że po pijanemu dowiedziałem się i pojechałem tam i byłem w tym budynku.
A nie było takiego odruchu, biorę aparat, muszę zrobić zdjęcie?
Nie, nie, ten aparat nie nadawał się do, te, do tego oświetlenia, które było wówczas, więc to z góry przekreślało możliwości fotografowania.
Rozumiem, a pierwsze zdjęcie córce kiedy pan zrobił? W ogóle miała taką sesję, jak nie wiem, już wróciła żona ze szpitala?
No więc pierwsze zdjęcie po urodzeniu,
Mhm.
no już kiedyś jak żona wyszła, nie, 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 nie ma jakiejś specjalnej daty.
A pan tak mówi o tym wszystkim, ale raczej bez entuzjazmu, mam wrażenie. Te dziecko to raczej, nie chcę tak zapytać wprost, ale rozumiem, że nie planował pan w swoim młodym wtedy wieku, że będzie miał pan dzieci, nie był pan przygotowany na dzieci.
Nie, nie, ja byłem przeciwnikiem rodzenia.
Aha. Dlaczego?
Ciężkie czasy, trudne. Polska, że tak powiem, wtedy.
Ja w ogóle miałem zastrzeżenia typu egzystencjalnego. Czy my mamy prawo dawać komuś życie?
Mhm.
Bez zapytania, czy on ma na to ochotę. Może nie było u mnie to aż tak jasno sfotografowane, sformułowane, przepraszam, ale na pewno to jakoś istniało.
A dzisiaj jak pan myśli? Żałuje pan?
Podobnie uważam, że
Dalej pan pyta.
dalej, dalej bym spytał, czy masz się ochotę urodzić, gdyby to było.
No, a jakby dziecko mogło odpowiadać, to by co panu odpowiedziało? Jak już tak gdybamy.
No, w ten czas bym zastosował się do życzeń.
Bo ja myślę, że jakby ktoś zapytał pana, czy chciałby się pan urodzić, to pewnie powiedziałby pan tak. Miał pan bardzo ciekawe, bujne życie z sukcesami.
Tak. Tak, tak można to.
No dobra, ale życie nas stawia przecież w takiej sytuacji w pewnych chwilach, że, że musimy mm, stawić czoła pewnym sprawom. I był pan dobrym ojcem?
Czy byłem dobrym ojcem? Na pewno było wielu ode mnie lepszych, bo już byłem ojcem rozwiedzionego małżeństwa.
Mhm.
Czyli nie miałem od początku radości tego niemowlęcia w domu. Bo dziecko bardzo szybko zostało wyekspediowane do Lublina, żeby żona mogła pracować.
Mhm. Czyli nie miał pan szansy na bliski kontakt, na wspólne...
Nie, do wizyty.
Mhm.
Albo ja do Lublina, albo Lublin do mnie.
Ale była u pana taka tęsknota za dzieckiem?
No później zrobiła, wyrobiła się pewna tęsknota.
Mhm.
Znaczy, mnie na pewno nie sprawiało przykrości spotkanie z moim dzieckiem.
A jak często się widywaliście?
No, jak rozwiedziono małżeństwo trak- może traktować wspólne dziecko, no.
No tak, my,
Raz u, tak, u tego, a raz u tego.
my to mamy taką opiekę naprzemienną, że tydzień na przykład u mnie, tydzień u ciebie, czy coś takiego.
Tak, tak, tak. Ale w zasadzie dziecko było u mojej żony.
A w ogóle lubi pan dzieci?
Czy lubiłem wówczas?
Mhm. Mhm.
Bez entuzjazmu, jakby.
A fotografować dzieci? To chyba dość trudny kawałek zawodu.
No nieraz, nieraz robiłem zdjęcia na czyjąś prośbę. Rodzic albo rodzice życzyli sobie zdjęcia wykonane przeze mnie na przykład.
Mhm.
No to w niektórych wypadkach się zgadzałem. No i, i uważałem, że do repertuaru fotografa, który jest jakby ogólnotematyczny, należy fotografowanie dzieci.
Rozumiem. A o takich rzeczach jak dorastaniu, dojrzewaniu rozmawialiście w ogóle? Były okazje?
Nie no, nie no, cały czas mieliśmy kontakt z moją córką.
Mhm.
Później ten kontakt był trochę przerwany, ponieważ ja wyjechałem za granicę, a ona została w Polsce, więc ten, mieliśmy długie rozstanie. No ale udało się jednak w pewnym momencie mojej córce przyjechać do mnie, że
Do Hamburga.
do Hamburga i spędziła trochę czasu. Zobaczyła wówczas bardzo inny świat niż P R L
No na pewno.
i niewątpliwie to było dla niej duży pożytek.
Bo pan miał trochę pretensji do żony. Wyczytałem, że zrobiła, cudzysłów, zrobiła z niej kalekę. Judziczka zjedz to, Judziczka zjedz tamto.
On, tak, sposób wychowywania był bardzo dyskusyjny.
Mhm.
Właśnie taki, taki rozpieszczający, nadopiekuńczy jakby. Ponieważ to była ta ukochana jedynaczka, tak to sobie tłumaczę.
No tak.
To, to, to można było zrobić wszystko wobec tego. A, a moim zdaniem nie wszystko, bo dziecko powinno mieć też pewne, pewne ramy, pewne ryzy, pewne zasady, w których się to dziecko tak czy inaczej kieruje w życiu. I właśnie to, ten talerzyczek i ten spodeczek i ta łyżeczka to były przesadą w moim, z mojego punktu widzenia.
A córka mogła liczyć na pana wsparcie, jeżeli był problem, to kontaktowaliście się, zwierzała się panu.
Tak, tak.
Okay.
Nie, z kontaktem nie, ani z żoną, ani z córką nie było problemu.
Jeszcze tak wracając do porodu, tak sobie myślę, a jak widzi pan tą młodą istotę, to nie było takiego momentu, że pan sobie pomyślał, Taki cykl, taki zmiana po prostu nastawienia, zmiana kierunku, zmiana w ogóle całego myślenia i zostawienia wszystkiego i takiej no, sytuacji wręcz albo w lewo, albo w prawo. Wybrał pan jednak karierę.
Tak, ale ja myślę, że gdybym nie był rozwiedziony, i, i nie, i, a, a jednak miał dziecko, byłoby podobnie.
Mhm. Mhm.
Dlaczego miało być? Skoro już jest dziecko, dajmy mu jakiś rozwój, dajmy mu sytuację, kiedy będzie mogło czy mogła zrealizować też jakieś swoje wewnętrzne i istotne sprawy.
Pytam, bo zastanawiam się, czy prawdziwy artysta musi być samotny, czy właśnie to jest tak, że troszkę wybrał pan tą drogę trochę świadomie i celowo.
No tak, tak. To, to jest bardzo ważne zdanie o, o, o artyście, który powinien być samotny.
Mhm.
A jeśli już nie samotny, no to by jego kontakty pozaartystyczne nie dominowały nad, nad twórczością.
Ale to jest do pogodzenia w ogóle?
To, to, to jest do zrealizowania do pewnego stopnia.
Mhm.
Z, z, moi koledzy fotografowie, różni, nie miałem wypadku, żeby ktoś z moich kolegów odłożył aparat, ponieważ ma dziecko.
Mhm.
Nie słyszałem o czymś takim. Tylko oczywiście chodzi o nierozwiedzione małżeństwa, co im było łatwiej niż, niż nam z moją żoną. Ale takie sytuacje też zaistniały i, i gdzieś tam potoczyły się ku normalności.
Mhm. No bo pierwsze dziecko miał pan w młodym wieku, dwadzieścia sześć lat, a później nie było takiego momentu, że y, chciałbym spróbować jeszcze raz albo chciałbym doświadczyć pewnych historii.
Nie. Nie.
Taką pan drogę wybrał, tego się pan trzymał i nie żałuje pan.
Tak. Nie, mam jedno dziecko i jest okej.
Mhm. A dzieci, dziecko pana ma też dzieci, jest pan też dziadkiem.
Tak, tak. Ja jestem pradziadkiem i mam jedną prawnuczkę świetną, która już ma cztery lata i bardzo się chyba lubimy, tak jak z jej matką się świetnie lubię, z jej moją wnuczką.
Szanuję. Mhm.
No i jeszcze do tej czteroletniej rok temu przyszły dwie bliźniaczki.
To gratuluję podwójnie w takim razie.
Więc moja, moja wnuczka ma, ma trzy dziewczynki do pielęgnacji, wychowania i wszelkich innych koniecznych czynności.
A pana dalej nie ciągnie w tę stronę. Jako dziadek.
Znaczy, ja, ja lubię je zobaczyć, spotkać je, ale cóż ja więcej mogę zrobić?
Mhm. Zdjęcie.
Nie mam na, na przykład, gdybym był może bogatym człowiekiem, może kupiłbym im dom. Coś takiego z przyjemnością bym zrobił. No ale nie, nie jest tak, więc dają sobie świetnie radę.
A dzisiaj zrobiłby pan coś inaczej w życiu?
Czy bym zrobił inaczej?
Tak.
No, mnie się podobają te moje prawnuczki, muszę powiedzieć.
Mhm.
To jest dla mnie jakieś... Bycie z nimi jest dla mnie przyjemnością. No ale nasze stosunki są ograniczone tym, że nie mieszkamy razem. Przede wszystkim oni mają swoje życie, ja mam swoje życie. No ale jest, jest to, jest to dla mnie te, te trzy prawnuczki niewątpliwie bardzo pozytywny i pogodny element o, mojego życiorysu obecnego.
A były takie chwile w pana życiu, że pan po prostu tęsknił za córką? Bo gdzieś pan był daleko, bo nie moglibyście się...
Tak, tak, w okresie jak byłem w Hamburgu, było mi jej brak, tak.
Mhm. Ale wtedy brak było panu rozmowy, przytulenia, czy po prostu odczuwał pan y, po prostu pustkę?
No nie no, chciałem, chciałem pobyć z moją córką. Bardzo naturalny taki odruch.
Po prostu. A martwił się pan o nią, jak ona sobie tam radzi, czy daje radę?
W Polsce?
Mhm.
Nie, ponieważ jej matka była rozsądną kobietą, mimo tych błędów wychowawczych w postaci rozpieszczania jej, więc tutaj ja nie miałem żadnych zastrzeżeń ani obaw co do jakiegoś niewłaściwego rozwoju dziecka.
Czy to było trochę tak, że mama rozpieszczała, jak przyjeżdżała do taty, to tato był tym złym policjantem? Nie możesz, zrób tak, nie wolno ci.
Nie, no ja też nie, nie byłem jakimś takim, taką srogą instancją.
Starałem się może te mielizny omijać. No więc nie wąt...
Nie wchodzić w te pola konfliktowe.
Tak, zresztą miałem taką możliwość, to jej rozpieszczenie odezwało się w Hamburgu, ponieważ ja jej bardzo szybko załatwiłem
Mhm. Pracę.
chodzenie do pracy, opiekę nad dzieckiem, babysitter.
Mhm. Mhm.
I stwierdziłem, że ona rzeczywiście nic nie umie. Ona nie wiedziała, jak się ściele łóżko, jak się kładzie serwetkę na stole.
Aha, okej, rozumiem.
Nic. Była zupełną, jakby w sprawach codziennych jakby kaleką.
Mhm, mhm.
I, i, i ta, ta, ta kobieta, która ją zatrudniła, która dała jej super luksusowe warunki, dała jej w ogóle mieszkanie oddzielne
No to rzeczywiście.
i, i pieniądze, pełną lodówkę. Ona mnie pytała, jak ta pana córka żyła, skoro ona, ona, ona nie umie zrobić herbaty.
A czym dla pana jest?
I gdyby, gdyby Judyta miała chęć rozwoju, przyszłości, kontaktu ze światem, ona doskonale po pobycie w Hamburgu mogła jechać gdzie by chciała. Z dobrymi referencjami jako babysitter, z jej powierzchownością, bo ona była ładna, ładna i bardzo przyjemna w sposobie bycia.
Mhm.
Ona mogła w takim mieście jak Hamburg były tysiące dziewcząt z całego świata, które przyjeżdżały, aby pobyć w Europie albo w tym środowisku. Więc można było pojechać czy, czy do Kopenhagi, czy do Glasgow.
Poczuć Zachód.
I dosłownie być może można by wybrać sobie kraj i miasto, w którym by się chciało pobyć. Ale ona niestety była jakby no, no nie, nie, nieuruchomiona na, na jakieś samodzielne działanie.
A czym dla pana jest tacierzyństwo?
Kim?
Tacierzyństwo, czym jest dla pana? Ojcostwo.
Ale mówi pan o sprawach zawodowych?
Nie, mówię o takich właśnie rodzinnych, kiedy rodzi się dziecko, kiedy człowiek zmienia życie.
Aha.
Podcast nazywa się Co na to tato, więc chciałbym znać pana pogląd, bo rozumiem, że Pojawienie się nowych ludzi na świecie jest sprawą dyskusyjną dla pana, ale jak się już pojawi młoda osoba, to chciałbym wiedzieć, czym dla pana jest ojcostwo.
Nie no, bo ja, niech pan pamięta, że ja byłem przygotowany, skoro moja żona postanowiła rodzić i utrzymała ciążę, to, to, to u mnie pracował mechanizm świadomości, uświadomienia sobie, że ja będę miał dziecko.
Mhm.
Czyli już tutaj moje poglądy jakby zostały gdzieś schowane, bo tu nie ma poglądów, tylko tu jest ludzka istota, której trzeba zapewnić jakieś warunki, nie tylko przez pół roku, prawda?
Mhm.
I nie tylko prezentami czy czymś takim. Więc ja jakby wkroczyłem w to ojcostwo już taki, trudno jak to, jakby to powiedzieć, no przygotowany i świadomy i, i pogodzony z tym, że trzeba będzie ten los właśnie dalej wykonywać.
Świadomy?
Ten, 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 to przykazanie rzeczywistości.
Mhm. No ale uciekł pan od odpowiedzi, a nie myślał pan o drugim dziecku? Jak już pan był dojrzalszy, czy ewentualnie starszy?
No byłem, no, poczułem się dojrzalszy, tak?
Mhm.
Tak. Przez istnienie córki Judyty. Tak.
Okej. Dziękuję serdecznie za rozmowę w takim razie. Moim i państwa gościem był wybitny fotograf Tadeusz Rolke. Dzięki serdeczne.
Dziękuję. Dziękuję panu i państwu życzę miłego dnia.
Dzięki.